No kurwa.
Odcinek pierwszy. Mikrus zakłada rajstopy.
Jaki mikrus?
No taką ksywę mam, nie? Ej!
Pit stopowy pasek rozrządu. Ty, gdzie ci świecić?
To z góry mi świeć!
No to się nie z boku. <laughs>
Weź!
Dziwnie ludzie się na nas patrzą.
Tu weź kawałek.
No poczekaj. No mam.
Masz.
Mam.
Trzymaj.
Trzymam. Poczekaj. O, dwa kawałki mam.
Tu. Kurde, było MK wziąć.
Długi.
MK trzeba było.
A po co?
To było większe.
No nie świruj, że za krótki jest.
Tu świeć mi wróg. Czekaj, czekaj, kurczę. Ty w ogóle z drugiej.
Pauzę. O, dobra, leci dalej.
Masz tutaj. Masz?
Czekaj. Nie mam. O, kurwa, moje palce! Dobra, mam.
Kurwa, moje pole. Ała! Nogawka mi uciekła.
<laughs> Widzisz ty coś? Poczekaj.
Widzę, widzę.
No.
Odbierz tu ode mnie.
Poczekaj, to będę w zębach trzymał. No.
Tak, bo film ważniejszy.
Jakaś znoszona chyba. Chyba ci przyświecam, nie? Przyświecam, świecę. A tu jakiś dziadzio siedzi, ty.
Weź to, trzymaj. To jest niepotrzebne tam. No.
No, teraz zdejmę go.
Na dwa supełki? Tylko nie wrzucam na metę, tylko.
No jak to nie?
Dziadek nie strasz, kurwa.
Naciągnij go tylko dobrze, bo nie będziesz miał ładowania.
Kurwa, moje pole. Jak dobrze, zobacz.
No. Teraz musisz go uciąć.
Jakbym mnie uciął, to by mi silnik wyczyściło. Nie, na Mikrusa po trasie nic nie zaskoczy. Znaczy Miklasa, nie? To jest to na forum Miklas. A w podstawówce mnie nazywali Mikrus, dlatego, bo byłem najmniejszy w klasie.